Postąpiłam bardzo niegrzecznie, ale nie żałuję. Rosario od dawna prosiła się o ten policzek. Nie bądź bezczelna, to prawda. Być może słusznie wściekła się na Manuela, ale nie ma prawa traktować tak ludzi. Choć to pestka w porównaniu z tym, jak traktuje innych, szczególnie córkę. Dlatego zasłużyła na policzek. Nie mieszaj w to Czemu? Znosiłam to wszystko tylko dla niej. I najbardziej żałuję, że ją zostawiam. Wie pan, jak kocham ją i mojego syna. Sprawa nie jest przesądzona. Gdybyś przeprosiła moją żonę z całym szacunkiem, ale nie chcę, ani nie mam za co przepraszać. To było nieuniknione. Jesteś bardziej dumna niż przesadnia. Pan wybaczy, to nie duma, tylko godność. Jestem gotowy. Chodźmy, kochanie. Więc klamka zapadła. Weź. To Twoja odprawa. Potrzebujesz pieniędzy. Dziękuję. Poradzę sobie. Dobranoc panu. Dziękuję za wszystko. Chodźmy. Nie zostawiajcie mnie samej. Nie chcemy tego robić, ale musimy odejść. To wszystko przeze mnie. Nie mów tak. Jesteś niewinna, prawda, Manuelu? Zobaczymy się jeszcze? Oczywiście. Kiedy? Nie wiem, kochanie. Dbaj o siebie i nie zapomnij, że kocham Cię całym sercem. Synku, pożegnaj się z Lucrecją. Chodźmy. Dobranoc, maleńka. Zanieś bratu loda, dobrze. Uważaj, to nie takie proste. Sparzyłam się. Co robisz? Pale listy są moje. Ostrożnie, bo spłoniesz. Co wyprawiasz? Co o moje listy? Jesteś za mały, by korespondować. Szczególnie z córką Rosario. Nienawidzę cię. Co się dzieje? Nienawidzę was. Dokąd biegniesz? Co jest grane? Proszę dwa bilety. Dziękuję. Dobry wieczór. Proszę, 12 czerwonych róż. Są piękne. Spodobają się pańskiej dziewczynie. Jeszcze z nią nie chodzę, ale może da się namówić. Na pewno tak. Oby. Ile płacę? 10 pesów. Proszę. Dzięki. Z Bogiem wzajemnie. Proszę. Dobry wieczór. Witajcie. Co tu robicie z walizkami? Nie mów, że Rosario nas wyrzuciła. Tego brakowało. Nie mamy dokąd iść. I chciałam prosić, żeby ksiądz nas przenocował. Na zakrystii jest pusty pokój. jest pusty pokój. Oczywiście. Tylko dziś. Jutro znajdziemy lokum. Nie przejmuj się. Chodźmy, opowiesz mi, co się stało. Pomogę ci. Dziękuję. Nic dziwnego, że Julian się zdenerwował. Nie miałaś prawa niszczyć listów. Miałam oprawić je w ramki? Naucz się szanować syna. Tak mi przykro. Nie pozwolę mu pisać listu do tej smarkudni. Czy nikt nie ma tu godności po tym, co się stało? To ty nic nie rozumiesz i pielęgnujesz urazy. Mogą to robić Paulino z żoną, ale nie my. Ktoś musi zakończyć tę burzę. Ona nigdy się nie skończy, a nawet przybierze na sile, aż nas zatopi. Nie wytrzymam. Bo piekło nie znajduje się na zewnątrz, tylko w moim domu. Jasne, zwal winę na mnie. To nie ja obwiniałam Juliana. Nie, ale przez ciebie czuję się winny, bo codziennie przypominasz mu, co się stało. Nie dałaś mu wsparcia, żeby się z tego otrząsnął. Nieprawda. Przeciwnie. Im bardziej go separujesz od Lucresji, tym większą będzie miał obsesję na jej punkcie. Dokąd idziesz? A crees? Szukać syna. Musisz <sum> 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 że postąpiłaś, a najgorsze, <sum> że naraziłaś Manuela. <sum> Wiem. Ukasz mnie, a oni nie wrócą. To nie takie proste. Powiedz. Czy naprawdę jesteś gotowa zapomnieć o Julianie Webcie i zerwać z nim kontakty? Przyrzekasz? Powiedz. Przyrzekam, tato. X, spać. Jutro będzie lepiej. Hm. noc.